Ja pierdzielę, dawaj, dawaj, dawaj.
No sam sobie pierdolę.
Siema! Patrz ta, co tu się dzisiaj dzieje, jak to chyba oporowe cięcie drzewa. Patrz ta, chwilę mnie nie było, bo byłem, bo klucze zapomniałem od warsztatu. I patrz ta, co oni kurwa narąbali już. Czekajcie, bo u nas drzwi się zepsuły w ładowarce. I wychodzimy chwilowo tak o. Patrz tak mały tnie, kurwa. O człowieku, patrz ta ile to narąbali już, kurwa.
Ja dzisiaj biorę na mulczerowanie kamerę.
Ja, a ja nie... Dobra, to dam tobie teraz.
Nie no, żartuję.
Jak chcesz, bo ja chciałem na głębosz.
No to weź jest na głębo.
O, patrzcie, tam alkoholizowanie się.
Ja ponagrywam innym razem najwyżej, nie?
Ale to...
Będziemy nagrywać, Radziu?
Tak.
Robić pieniądze?
Tak. Nie, najpierw nagrywać, a później robić pieniądze, bo to nie o to w tym
Ja mam
Tą kamerę odłóż i ładuj.
chodzi, mały.
Tutaj nikt nie spożywa alkoholu.
E, to tylko trunki wysokoprocentowe.
Ale pierdolisz, że żaba ma sierść.
Nie. To jest, to jest kompot yy, gorzkowy.
A, dobra. Kurwa, swoje rękawice mogłem wziąć dwie pary, kurwa. No mieli. To nie pomyślałem.
Gdzie? W pracy trzeba czuć. Ja mówię, ja żadnych rękawic nie noszę.
No ja za każdym razem też, ale jak kurwa na przykład strukturę robię czy coś takiego, ja muszę mieć rękawice.
Ja nie lubię. Nie wiem, ja nie lubię w rękawicach. To tak kurwa dziwnie dla mnie.
Ej, czapkę kurwa, bo mi zaraz z góry ktoś mi napierdoli.
Ty, weź tego.
Pierdolona?
Tylko nie utnij mu rączek. Szybka siekierka, kurwa. Pak, pak, pak.
Nie, fajnie. Fajnie działa.
Dobra, to pakuj z nim, bo to kurwa w sumie nie będzie co miało do cięcia. To ja pójdę do małego, kurwa. Mogę.
Te takie, co się nie dały, to mówią, że do tego. Do, ko do kozy, do warsztatu.
No to odł- można odłożyć coś, no. Ja bym od razu mały też dzisiaj, jak już nas tyle jest, to do domu i jeszcze do kozy trochę narobił, kurwa.
Do warsztatu.
No po co do kozy robić?
Bo kurwa do kozy zawsze się przyda. Jakbyś przyjeżdżał na ping-ponga, to byś wiedział, po co do kozy.
Ale do kozy to takie właśnie rogate diabelstwa trzeba brać.
No to właśnie mówię, ale mówię później, żeby, wiesz, do domu naciąć i wybrać coś do kozy.
Patrz, ile tu masz do kozy chujostwa.
I wiesz, odłożyć to.
A to do kozy by poszło. To na przykład do kozy by poszło.
Tego też pierdolnąć, co nie?
No to chujostwo się powybiera później. Trzyma, bo to, to mi jak to przy...
Kurwa, może trochę powiedz, że mnogo było, nie pierdolę. I z Keniem ładujemy drzewo. Tam mało kurwa narzucał tego człowieku.
Rach, pach, pach i chuj.
Marczą.
Dobra.
Ty, bo powiem wam, że...
To jest tylko Eldorado.
Że co?
Ja, ja muszę zajarać, kurwa, się pierdolę.
Mówiłem, kurwa! <laughs> Zabieraj to, bo to już kurwa łyżka zaraz będzie. Ja nie wiedziałem, że to taka duża i myślałem, że to...
Ale, te, ale to teraz trzeba tylko tego, go, tego gorszego. Teraz dęba nie. Bo to trzeba mieszać. A czy to co pocięte to już?
Czekaj.
Pierdolisz, że żaba ma sieć, kurwa.
Trzy po trzy.
Pierdolisz, że cycki urosną.
Co, nie wejdzie taki?
Wejdzie.
Ale zapałek też trzeba porobić później.
Bo widzę, że jest dużo dużych, a wiesz, a jak jest dużo dużych, to nie poukładasz dobrze w piecu.
O to ci chodzi. No dobrze, to trzeba było mówić, żebym wrąbał jeszcze na mnie.
Nie no, zapałek nie robimy, nie?
Zobacz, no mać.
Dawaj, mały ogień.
Stara mnie zajebie.
Ale oddał prawie, widziałeś? Panie, bo to nie jest
Sialalaro.
Hala produkcyjna. Ogień tam! O, już start, ogień.
Wal go na pizdę, kurwa, nie to prezyse z zębem. Dawaj go, kurwa. No pierdolnij go mocno, a nie będziesz jak pizda jebana, kurwa. Was ist das, kurwa? Jeba da.
<laughs> Jeba da.
Kurwa.
<laughs>
Siekierem, siekierem rozpierdolutym.
Patrz.
Jebaj go, kurwa, jak chciałbyś.
Najebany człowiekiem.
Dawaj go jeszcze, dawaj go jeszcze. Dawaj, wiem, że potrafisz. No kurwa, no chłopie.
Najebanym.
Z takim kawałkiem to wiesz, możesz tego w dupę wsadzić, kurwa. Dawaj go, jebudów. O, to, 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 to. Dobrze, ojciec nauczył. Dobrze, tak, tak ma być.
A jak mały tracha.
Dobrze. Mały to kurwa potrafi. Tylko kurwa ja nie chciałem zapałek.
Ale też trzeba trochę.
Tak, dobrze mówi. Widzisz dobis, kurwa?
Ja się nie nauczyłem, kurwa, ja jebałem do końca.
A że koniec za trzy sekundy, no to...
Jakie za trzy sekundy, chłopie? Zera zapomniałeś.
No trzy minuty to też tak chujowo.
Chłopie, trzy minuty? Dla każdej... Dla każdej baby? Kurwa, co ty pierdolisz? Jak ma być do końca, to do końca.
Teraz podsumujcie to. No to co powiedzieliście przed chwilą, mały.
Dobra robota.
Nic dodać, nic ująć. Film nagrany?
Kurwa, skończona
Nagrany.
Nagrany.
robota jest zajebiście zrobiona robota.
Robota.
I siekiera, co najważniejsze?
Naład naładowana ta?
Rozjebana.
Łyżka naładowana.
Naładowana. Siekiera po...
Siekiera najlepsza, rozjebana, no rozjebana. Wódka prawie wypita, no prawie wypita, no.
Mm.
No.
Ale zaraz Radziu leci po następną.
Sikierem drewnianym.
Robota się kręci, że tak powiem.
Tak.
Sikierem drewnianym rozjebanym, ły, drewniem na, narąbanym, flaszkę opierdoluten, kurwen. Wszystko zrobione.
Jedziemy w pole zaraz, kurwa. Nie tak zaraz musi przymarznąć łajza.
Łobo dobo i pier... Radek!
Nic nie będzie przemarzać.
Radek! Radek!
Będzie. O.
Łobo dobo i pierdolło.
Tej.
Do góry nie poleci.
No.
Dobra. I jadymy, jakie piękne tutaj. Słoneczko nam świeci, drzewo narobione, jadę wykiprować, bo przyjechał nawóz. Więc gonimy, bo trzeba rozładować. Ja muszę wykiprować to i jedziemy ładować nawóz. A to jeszcze kurde widły muszę pojechać zmienić, a niech go dunder ciśnie. Krew nagła zaleje. I nawóz załadowany, tak oto kończymy dzisiejszy dzień. Chłopaki na przyczepie jak piraci z Karaibów. Godziu ogląda. Fajno, fajno. Także żegnamy się z wami. Dziękuję, że oglądaliście ten odcinek i zapraszamy na następne dobre produkcje Naturalskiego. Ogień!